Witam serdecznie. Dzisiaj nie lada gratka przed nami, bo bardzo fajny, w maksymalnym wyposażeniu i z dużą baterią Ford Lightning z 2022 roku. Także świeżutkie auto, niecałe półtora roku eksploatowane. No i chcę tutaj dzisiaj Wam pokazać, bo to fajna sztuka się trafiła. Jeszcze tych, szczególnie tych z największą baterią za dużo nie ma, więc troszeczkę zaraz sobie tutaj obejrzymy go i opowiemy o nim. Tak więc auto, jak wspomniałem, już jest z 2022 roku, ma 18,5 tysiąca mil przejechane, czyli 20 parę tysięcy kilometrów. Jest naprawdę w stanie idealnym. Oprócz tutaj jakichś takich małych ryseczek delikatnych. Oczywiście 100% w oryginale. Nic nie podlakierowywane, nic nie kombinowane. Tutaj ktoś sobie dołożył taki no modny i popularny tutaj w Stanach taką skrzynię, narzędziówkę. Czy to pasuje do tego auta? No, o gustach się nie dyskutuje. Mi akurat ten srebrny się trochę średnio podoba. Tak jak już wspomniałem, wersja Platinum, czyli chyba w tamtym momencie, jak nie w tym teraz, poprawcie mnie jak się mylę, jak ktoś się zna lepiej, ale najlepsza możliwa. Tutaj mamy tak, elektryczne, otwierana i zamykana. Oczywiście to samo, jeżeli chodzi o przód. Potężny bagażnik z przodu, to jest super w tym Fordzie. Patrzyłem na tego Cybertrucka, znaczy nie w rzeczywistości jeszcze, bo tutaj na Florydzie nie spotkałem żadnego, ale wydaje mi się, że dużo mniejszy ma ten frunk tak zwany.
Ten ma tutaj taki dosyć głęboki. O, akumulatorek. <laughs> Oczywiście nietrakcyjny. No i teraz powiedzmy sobie o kosztach, bo to jest ciekawe. Ten samochód, patrzyłem, kosztował jako nowy, cenę netto miał prawie, patrzę na zasięg, jaki pokazuje, 216 mil w zasięgu, a chyba przed chwilą widziałem, że miał około 70 albo 80% naładowania baterii. I teraz co jest ciekawe, jeżeli chodzi o cyfry, bo pewnie to Was będzie bardzo interesowało, to to, że ten samochód kosztuje prawie 100 tysięcy dolarów, tam 95 czy 97, czyli no dodajmy do tego jakiś taki średni tax tutaj przy rejestracji, czyli ktoś, bo w Stanach zawsze ceny netto są podawane, czy powiedzmy na Florydzie 7%, no to chcąc nie chcąc mamy około 105 tysięcy dolarów, tam przekraczamy 100 tysięcy dolarów. I teraz zapytacie, ile to auto może kosztować. Samochód z przebiegiem 18 tysięcy mil w stanie, no naprawdę, no nic ponadnormatywnego tutaj nie widzę. Auto jest zbliżone do stan do salonowego. Nawet tutaj te siedzenia, to wszystko to. A tutaj coś odbarwione chyba od kurtki albo jeansów. Paska może od jeansów. O, nie tyle jeansów. Czyli koło 100 tysięcy, ojoj, coś tutaj wyleciało mi. Koło 100 tysięcy dolarów, to słuchajcie, 100 tysięcy dolarów i teraz ten samochód, goście jeździł nim około półtora roku, z tego co sprawdzałem w Carfaxie.
I to auto myślę, że można w granicach 50 tysięcy dolarów ten konkretny egzemplarz już wyrwać. Czy no może tam 52, tak patrzyłem na te średnie, kilka sztuk się sprzedało w ciągu ostatnich 2 miesięcy. To jest 50% ceny. Mamy luty, ja to nagrywam teraz, jest chyba 10 luty 2024. Auto jest wyprodukowane w maju 2022 i tam chyba jakoś pod koniec wakacji ktoś go kupił, czyli auto eksploatowane dokładnie przez półtora roku. Przez półtora roku i 18 tysięcy mil mamy 50% utraty wartości. Potężna utrata wartości, nie ma się co oszukiwać. Także, no ale to wszystkie elektryki, wszystkich elektryków w zasadzie to teraz dotyczy. Jak widzieliście moje inne filmiki odnośnie Tesli, też obserwuję ten rynek, to tu jest po prostu jakiś dramat na cenach, bo tam kilka tysięcy sztuk, nawet koło 20 tysięcy docelowo ma zrzucić Hertz, więc te ceny lecą na łeb, na szyję. Tesla Long Range AWD z przebiegiem około 100 tysięcy mil można już za 15 tysięcy dolarów bez problemu kupić bezwypadkowe auto. Naprawdę w stanie bardzo dobrym, oglądałem, też możecie sobie zerknąć na innych filmikach. W większości tam czasami mają jakieś, wiadomo, jak to przy takiej eksploatacji, to gdzieś tam jakieś obcierki miały, coś tam mają podlakierowywane, jeden czy dwa elementy, ale absolutnie żadnych jakichś tam szkód wielkich. A po 20 tysięcy to się bez problemu samochody z przebiegiem już 40 tysięcy mil kupuje. No i to też to jest auto, które powiedzmy kosztowało 55 tysięcy dolarów, taka Long Range AWD, jeszcze jak coś tam miała dobrane i no to jest poniżej 50% wartości, mówię o 2022 roczniku. Także też samochody półtora roku eksploatowane, więc te spadki są potężne. I teraz <laughs> żeby było jasne, ja nie jestem absolutnie żadnym przeciwnikiem elektryków, wręcz odwrotnie. Myślę, że jestem jednym z pierwszych w Polsce w 2014 roku Kupiłem pierwszego elektryka Nissana Leafa i to akurat jeden z tych egzemplarzy wtedy też dużo sprowadzałem. Też samochodów właśnie poleasingowych z Mannheimu. Można było bardzo tanio je kupować, dużo schodziło. Wtedy w ogóle jeszcze tym się nie interesowali w tamtym okresie. Ani w Stanach, ani w Europie, mało kto. Więc te samochody rzeczywiście niedrogo się kupowało. Z elektryki używam, eksploatuję z zadowoleniem od 10 lat praktycznie. Także nie jestem tutaj żadnym przeciwnikiem, wręcz jestem zwolennikiem elektryków, tylko oczywiście trzeba go mądrze kupić, no bo teraz powiedzmy sobie szczerze, kupienie takiego auta za 100 tysięcy dolarów, 105 tysięcy dolarów i po półtora roku 50% utrata wartości, no to jest grubo, nie? To jest bolesne. Ale kupienie już sobie takiego autka dwuletniego za 50% wartości troszeczkę zmienia nam już tutaj położenie i cały wynik ekonomiczny na tym. I to według mnie może mieć jakiś tam sens. Oczywiście to nie jest tak, że żeby było jasne, że tu agituję w jakiś sposób. Ja po prostu obserwuję rynek, jestem jego aktywnym uczestnikiem i obserwuję i patrzę sobie, co jest, co ma sens. Wyciągam wnioski i wchodzę w tematy, które nawet w eksploatacji właśnie, które wchodzę wtedy, kiedy ta utrata wartości największa jest już połknięta, a tutaj śmietanka nie została z tego wypita, no bo widzicie przecież, że to jest naprawdę fajne auto, niewiele odbiegającego od fabrycznie nowego, także jest naprawdę ciekawe czasy się zaczynają i uważam, że właśnie teraz mądre kupowanie elektryków jako też najczęściej wsparcie, nie pierwszy samochód. Zazwyczaj jest to drugie auto, bo jednak no ja uważam, że w trasy to jest to cały czas. Jak ktoś dużo jeździ w trasach, to jest to męczący temat i tam to ciągłe się stresowanie, czy będzie kolejka, czy nie będzie kolejka, czy zadziała ładowarka, czy nie zadziała ładowarka, czy ktoś zastawił, czy nie zastawił. No to jest, słuchajcie, i to jest wszędzie, to nie tylko, że w Polsce, w Stanach jest to samo, też jest pełno tutaj dramatów, problemów i tak dalej z Z tymi ładowarkami też raz one działają, raz nie działają. Jeszcze no Tesla, z takich opinii tutaj użytkowników lokalnych, to Tesla cieszy się nad takim najbardziej, no że najbardziej można polegać jednak na tej sieci superchargerów, tak? No tylko tyle, że ona tutaj jest rozbudowana. U nas to co mamy w Polsce? Kilka superchargerów na krzyż, to jest jakiś żart w ogóle. To w Stanach jest to dosyć mocniej rozbudowane. Na Florydzie widzę, że to bardzo już fajne ma pokrycie. Ja też obserwuję od 10 lat ten rynek i fajnie się to rozwija i cały czas zwiększa się ta ilość, no to to może mieć już sens. Natomiast no tak to jest oczywiście dyskusyjne i tak jakby to tutaj nie jest żadna agitacja, tylko stwierdzenie faktu. Ja jestem takim no, użytkownikiem pragmatycznym bardzo, tak, nie fanatykiem. Tak jak też jestem ostrożny z kupowaniem nowych samochodów, bo uważam, że uważałem i zresztą to teraz rynek potwierdza, że to jest nowa technologia przy tych tak dynamicznych zmianach, takich inwestycjach i też takim niepotrzebnym parciu i naciskaniu od strony prawnej, żeby zmuszać ludzi do kupowania tych elektryków, co jest głupie. Uważam, że elektryki w pewnym zakresie, w pewnym segmencie aut się same świetnie bronią i mają swoje miejsce i już na dzień dzisiejszy się świetnie sprawdzają w określonych warunkach i zaspokajają określone potrzeby niektórych użytkowników i tyle, tak jakby, tak? I to trzeba sobie przeanalizować od tej strony i podejmować jakieś tam świadome decyzje. Nie jestem też żadnym jakimś takim fanboyem Tesli, bo to też jest taki duży, że tak powiem, widzę grono, które no też niczego dobrego nie robi rynkowi, bo to wiecie, tak to coś się staje religią, no to zaczynamy trochę zatracać i jakie niepotrzebne jakieś gównoburze i wojny w internetach widzę i to zarówno też naszych polskich, jak i tutaj amerykańskich, chociaż tutaj chyba trochę mniej. Niepotrzebne to jest zupełnie. Także puentując tą moją z lekka przydługą już tutaj opowieść, bardzo, bardzo fajne auto. Z ciekawością obserwuję teraz, jak to się zachowuje. No tutaj sporo jest na rynku wtórnym tych samochodów elektrycznych, więc i ten rynek jest taki, no, jakby to powiedzieć, ucywilizowany mocno, są dane, można sobie to naprawdę fajnie analizować, porównywać, co ja od lat robię.
I takie tematy wyłapywać. Dla ciekawości to auto z mniejszą baterią w wersji, tam jest chyba wersja Pro i Lariat, jeszcze jest XLT i tamte mają około niecałe 100 kWh bateryjkę. To tamte auta można bez problemu już w granicach 40 tysięcy dolarów kupić, tak? Czyli tutaj no przy tej cenie tego auta, tej wersji Platinum, tam przy 50 tysiącach dolarów to nam zrobi około 300 tysięcy złotych brutto z VAT-em w Polsce już, z fakturą VAT. No to tamte wersje można pewnie spokojnie jakieś 60 tysięcy odjąć. No jest to już kawał samochodu. No pytanie rzeczywiście, jak ta bateria setka przy tak potężnym aucie w praktyce. Nie odrobiłem tam do końca lekcji, przyznam szczerze, że tam na pewno w necie są już konkretne na ten temat testy i dane, szczególnie tu z rynku amerykańskiego. A wiem, że jakaś była grubsza afera, bo tam jak ktoś lawetę zapiął i duży ciężar, to jakoś bardzo mocno spadł ten zasięg, nawet poniżej, grubo poniżej 50% normatywnego. Tam jakiś youtuber znany zrobił taki eksperyment. No ale to też były jakieś ekstremalne warunki. No i oczywiście, no nie ma co się oszukiwać. To na pewno to tutaj nie można jeszcze równać tego z pick-upem klasycznym, benzynowym, tudzież dieslem. No to trochę inne warunki użytkowania, ale też i zupełnie inny samochód. Także tyle. No dobrze, to na tyle. Zapraszam do zasubskrybowania kanału. Będę starał się więcej wrzucać informacji, szczególnie z tego rynku amerykańskiego. Tutaj no, jest on mi bliski i mamy sporo tych danych, mamy wyniki jasne, czytelne sprzedaży. Ja sobie fajnie mogę wchodzić na te aukcje, sprawdzać po ile. O, 70, właśnie tak właśnie mi się wydawało, 79% 79% jest naładowana bateria i pokazuje 217 mil zasięgu, więc no trzeba by tam sobie razy 1,6 to przemnożyć, żeby dostać kilometry. No to mniej więcej Wam powie jakiś zasięg. No pytanie, na podstawie jakiego rodzaju jazdy, eksploatacji ta średnia tutaj w tym aucie w tej chwili została wyciągnięta, tak? Czy to gdzieś było tam w trasie, przy jakichś prędkościach, czy przy jakimś ruchu miejskim. To tego nie wiemy, ale no tak to wygląda w tym egzemplarzu. Jest naprawdę, naprawdę w świetnym stanie, laleczka i tego typu auta właśnie śmiało z czystym sercem polecam, bo żeby nie było też, że Stany to tylko sztrucle z kopartu ponaprawiane, polepione i na pokręconych fakturach jeszcze. No nie, jest też tutaj normalny rynek z normalnymi samochodami, fajnymi w super stanie od pierwszych właścicieli, właśnie często poleasingowych, czasem zabierają banki, bo gdzieś tam ktoś się poślizgnie, to teraz zresztą się mocno zwiększa, jeżeli chodzi o te niepłacenie leasingów i rat, bo tu dokucza ta inflacja też Amerykanom. No i wiecie, powsiadali tam w okresach pandemii na te auta drogie, te raty teraz skoczyły, odsetki skoczyły, oprocentowanie i no, nie wyrabiają się wszyscy. Także zaczyna też się robić tutaj ciekawie pod tym względem, że coraz więcej, bo był taki okres, że nie było tego za dużo, a teraz naprawdę coraz więcej tego się pojawia i jest w czym wybierać. Można naprawdę bardzo fajny samochód, bezwypadkowy, nielakierowany, nic nie kombinowany od pierwszego właściciela kupić i fajnie sobie się cieszyć i eksploatować go jeszcze przez długie lata. Pozdrawiam, za dużo już tak się rozgadałem. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.